Siema, witam was z tej strony Kamil sto dwadzieścia i zapraszam was na pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w FIFA trzynaście Zostań Gwiazdą. Tak więc zaczynamy. Kariera zawodnika. Postanowiłem, że zacznę grać w lidze polskiej yy, klubem Lech Poznań. Trudność metr zawodowiec, pięć minut. Yy, bierzemy najnowsze składy i oczywiście yy, będziemy grać z Bilbao, Hearts i Lyonem. Jeszcze damy najnowsze składy i jedziemy dalej. Yy, poczekamy chwilę, aż pobiorą się najnowsze składy. No co tak długo, szybko, szybko. Okej, mamy wybrane składy. Teraz stworzymy wirtualną gwiazdę. Kamil, nazwisko Kowalski, komentarz brak, numer czterdzieści, narodowość Polska, data urodzenia to będzie październik i dwudziesty czwarty. Ustawimy sobie tutaj tylko fryzurę, średnie i kosmyki. Jeszcze tylko kolor ten. Nie lubię bawić się z tymi wszystkimi ustawianiem usta, więc myślę, że tak zostanie. Rola napastnik, środkowa szpica, niech będzie. Tutaj zmienimy sobie troszkę niższy. Waga też niższa. Myślę, że siedemdziesiąt. Lepsza noga prawa. No to okej. Klub Lech Poznań ściąga nowego zawodnika. Napastnika. Zapiszemy sobie tutaj. Okej. Na sam początek zobaczymy sobie od razu, którym my jesteśmy. O, jesteśmy drugim napastnikiem, no to bardzo dobrze. Przesymulujemy sobie kilka. Przełożone spotkania. Dalej.
Dla klubu i kraju. Klikamy dalej. Carlos Finos to jest napastnik. Ach. Źle, źle, bo będziemy mieć konkurencję. Moja kariera dwa tysiące tygodniowo. Jesteśmy warci dwa i pół tysiąca, więc niedużo. Ale to tylko początek naszej kariery. Cele w lidze jakie mamy. Wow. Średnia ocena. Trzyma średnią ocenę nie niższą niż siedem sześć. Wow. jedenaście razy trafić do bramki. Asystować przy pięciu bramkach i stosunek bramek nie niższy niż dwadzieścia jeden procent. No to myślę, że uda nam się to wykonać. Czy Kowalski straci pozycję w klubie? No właśnie. Pojawił się nowy zawodnik i możemy stracić pozycję. Wszystko będzie zależało od chyba tego meczu towarzyskiego, który będziemy rozgrywać, bo jesteśmy w pierwszym składzie. Jeśli dobrze wystąpimy, to pewnie uda nam się awansować i będziemy wychodzić w pierwszej jedenastce coraz częściej. No ale nic. Na ten odcinek to było chyba na tyle. Myślę, że ten odcinek i ta seria będzie się wam podobała. Ja was zapraszam już do kolejnych odcinków. W następnym odcinku zagram sobie mecz towarzyski z zespołem F C Wacker. Myślę, że uda nam się strzelić kilka bramek. No chociaż jedno jakbyśmy strzelili, to by było dobrze. Może jakaś asysta. No ale zobaczymy. Na ten odcinek to na tyle. Dzięki za oglądnięcie i cześć.